Co jest? O, nie! Hej, a w dzisiejszym odcinku będziemy grali na Anarchii. Na ten film poświęciłem dużo pracy, więc miło byłoby, jakbyś zostawił subskrypcję. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Gdy zrespiłem się, to od razu byłem na lobby. Wchodzimy od razu na Anarchii, na Anarchii, Anarchii S M P. I dobra, pi-, pierwsze, pierwsze tutaj spojrzenie. Jestem na spawnie. I naszym pierwszym celem będzie zobaczenie, czy jakiś tutaj chłop nie rozdaje jakichś itemków może za darmo. Tutaj w ogóle mam magiczny miecz położony, więc tutaj coś da. Dobra. Będzie to dosyć trudne, ale właśnie biorę sobie tutaj, o, on się rusza, dobra, czyli on jest na pół. No to daj mi coś słaby. Dobra, dał mi się kartę diamentową, dzięki. Okej, fajna. Zobaczymy. Daj mi coś, daj mi ktoś coś więcej, bo jestem serio słaby. A czy mi nic nie pisze, snajper. O. Dobra, ja tutaj muszę żebrać o tej itemki, bo jestem totalnym słabiaczkiem. Chcę do klanu, tak. Ej, on chyba mnie dodał do klanu. Tylko by mnie nie zabił od razu, bo chcę cokolwiek świeci. Wyślij mi zaproszenie, wyślij mi zaproszenie. Okej. To... Dobra, udało się? Jest. Jestem w klanie wina i S, S, dobra, bo jestem w klanie. No i łatwo, no i łatwo. Fajnie, bo się niestety nic nie mam za bardzo. Kurde, muszę poszukać, aż ktoś coś mi da, bo dopiero zacząłem gierkę, ale i tak w sumie. No, taki tutaj, taki ten. Teraz sobie to może lepiej szłem na razie tutaj. No. Jak chcesz, to no... Jest, ja mogę to komentować. Ja to jestem trochę nowy. Y, masz WhatsApp? Mm-mm. Nie, nie, I don't think. Ale Discord mam. WhatsAppa nie mam. Jakbym coś rzucił ktoś, to by było fajnie. Nie, nie, coś nie, nie, nie klikaj. Oj. Kurde, ja nic nie mam. Ale nie port, ale nie port, ale słabo, ale słabo. Bolesław, daj coś. Wiem, to, to takie trochę nudne, bo to pierwsze spojrzenie jakby z tą tutaj. Znaczy, no mam drugie konto i możecie w sumie napisać, czy chcecie z drugiego konta y, filmiki. Ale to już zależy tak naprawdę od was, bo ja mam na drugim koncie full anarchistycznego seta oprócz hełma. I tak naprawdę ten... Patrzę tutaj, czy jacyś ludzie po prostu tutaj na tym spawnie nie mogą nic stać.
Hmm, kurde. To będzie trudniejsze się myślę, widzimy się, jak ktoś by coś rzucał. Ktoś by coś dał, ktoś by coś dał. I dobra, napisał mi chłop, żebym tepał, więc ja, ja, się, ja mu ufam. Akurat jak jest z klanu, to mu ufam. O, chłop mi dał dwa kilofiki. Fajnie, ale w sumie nie potrzebuję ich za bardzo, to są tylko kilofy. Wysłałem. Dawaj, akceptuj. O, ktoś, nie wiem, są bardzo słabe te. Jak ja wiem, o, dobra, zaakceptował. Byleby mnie nie zabił, byleby mnie nie zabił. No nie no, jestem w nim w klanie, myślę, że mnie nie zabije. Co jest? O, nie, nie, nie. Czemu on mnie...
No a gdy to się stało, chciałem od razu opuścić Pi.
Aha. No, nie no, kurde, jestem nowy, ale to mnie denerwuje. No dobra, no już straciłem moje pierwsze serce. Słabo, strasznie słabo. Kurde no. Ojej, oj, to, to będzie długi film, to będzie długi film. Znaczy nie no, dla was króciutki, ale dla mnie będę go długo nagrywał, strasznie pewnie. Będę musiał po prostu żebrać, no widzimy się może jak coś wyżebram. Może ten Monka mi coś da. Na pewno to... I w ogóle tak myślę sobie teraz, że on mnie może teraz wywalić z tego całego klanu V. Opuść B. Okej, opuściłem B. No idę. Sami nic mi nie da. Może N B. N B. Może jak nie będę klanu, to mówi jak coś, coś tak. Ej, dobra. Ej, patrzcie co mam. Patrzcie co mam. Patrzcie co mam. Ktoś tu wyrzuca totalnie dobre itemy. Kupię. Co jest? Mam full seta. Nie, tego już nie chcę, tego już nie chcę. Dobra, zostawmy. O kurde. Dobra, od razu, od razu daję tu wszystko tutaj, tu. Tu, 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 tu. Drugie buciki, dobra, pięknie, pięknie. Jest, później zaproszę jakąś osobę, dobra. Nie wiem, no, nasz cel na dzisiejszy odcinek nawet nie mówiłem, albo w sumie mówiłem, że na dziś, dzisiejszy odcinek jest cel, żeby zdobyć full seta i... Aha, bo to jest, to jest prot dwa, dobra, to dlatego to mówiłem, ale dobra, w sumie tak się do, dobry, dobry. Set, zawsze set, o, o, ty, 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 daj mi coś, daj mi coś. Błagam, wiem, że mam full seta, ale to jednak to jest prot dwa. Ciągnę go na razie i sobie go odłożę tutaj. Kurde, ej, giga mocno. Okej, no to no wow. Ej, mocno. No, no to co myślę, że to naprawdę myślałem, że ten film będzie dosyć długo trwał. Gini, gini. Ale on będzie trwał krótko. Czyli pójdę po jedną pewną rzecz, bo znaczy no, jest taki sposób, że na zdobywanie itemków, żeby chodzić tutaj przy borderze i po prostu osoby derpają tutaj, czyli giną, no i dostaję jakieś itemy.
Z nich właśnie. Tych, co giną przy borderze, że tak powiem. Dobra, no to nie wiem. Ja się już będę żegnał chyba, bo tak czy siak zdobyłem full seta. Już ten film trochę trwa. Jeszcze co, dobra, mam ostatni cel, żeby pójść kogoś zabić przy borderze, a później szybko uciec. Jak się, jak zginę, to po prostu będziemy się żegnali. Co, no i bierz swojego refila w dłoń. Chowamy wszystkie wartościowe itemy. Bierzemy go do lewej łapeczki i idziemy przy border, przy border, to jest ważna rzecz, żeby być przy borderze. Dobra, i teraz tak, teraz idziemy szukać. Idziemy szukać. Zobaczymy, czy coś doszukamy. To jakiegoś gościa, który chciałby się klepać. Tylko ja się trochę boję w, w secie Pro dwa. To już mam pomysł. Wezmę jeszcze sobie z Ender Chesta pewną rzecz, bo weźmy, zrobimy tak, że wezmę sobie jakieś tam itemki zwykłe, takie typu łopaty diamentowe. Będę je wyrzucał przed mapkę i zobaczymy, czy jakiś taki zwykły, pusty nic, który nic nie ma. Wyrzuciłbym, więc takie łopaty, o, motyki, motyki, łopaty, dobra. Bierzemy to i idziemy. Mam tylko dziewięć serc, więc trochę słabo. Ale mam nadzieję, że od, po prostu chodzi mi, żeby odrobić to jedno serce, które straciłem naprawdę w bardzo głupi sposób. Mam kilofy, jak coś, to w następnym odcinku będziemy sobie kopać diamenty i oczywiście sprzedawać, bo to też jest jedno z takich prostych sposobów na zdobędzie dużej ilości hajsu. Za które, dobra, ostatnia rzecz na dzisiaj, którą zrobimy, to jest po prostu popatrzeć, po jakich celach są tutaj itemki. Może jakiś widz też będzie kiedyś na odcinku. To co, no to ja się kończę. Pa.
No to ja już się żegnam. Do widzenia. Pa.